I want and it will...
Po alarm. Nie wiem, skomplikowane.
Mhm.
Czekaj, on...
A! Wyłączcie to!
Co jest?
Y, gdzie, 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 jak, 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 jak?
Jak? Jak? Jak? Jak? Jak? Jak?
Umarłem!
Jak?
Umarłem!
Czemu dedłeś?
Umarłem! W dzisiejszym fascynującym odcinku razem z ekipą zejdziemy na trzy ostatnie poziomy w Backroomsach. Na pierwszym z nich będziemy musieli wykonać trudne zadanie związane z elektrycznością. Następnie użyjemy pontonu, aby uciec przed wielką, mroczną postacią. A następnie trafimy na ostatni poziom Backroomsów, czyli zapomniane pokoje. I tam będziemy musieli znaleźć wyjście, więc oglądajcie odcinek do samego końca. A także zostawcie trzy tysiące łapek w górę, aby zwiększyć zasięgi tego filmu. Natomiast w komentarzu napiszcie hashtag ekipa, jeżeli chcecie więcej niesamowitych odcinków z ekipą. Natomiast ty, drogi widzu, jeżeli jesteś nowy, to w tym momencie kliknij czerwony przycisk subskrybuj, niech zmieni kolor na szary. Dobra chłopaki, jesteśmy w tym miejscu, które nazywa się Electrical. Naszym zadaniem jest naprawić elektryczność albo uciekać.
I przywrócić prąd.
Tutaj
Przywrócić
I poszedł.
jest kartka, co musimy zrobić.
prądeł. Let's go.
Mmm.
Dawaj.
Okej.
To pytanie, czy nas tutaj coś goni.
Co mówi karteczka?
Nie.
Co mówi karteczka?
Eee, musimy znaleźć śrubokręt i nożyczki.
Aha, a tu jest obok.
Mówiłem i połączyć kabelki jak w tym Among Us.
A, a tu jest kolejne, tu jest kolejne. O o.
Tu macie skrzynkę obok siebie właśnie.
O o.
Co jest?
Co?
I, I won't
Pokaż.
Escape.
end well. Co tu było napisane? I want well?
Y, I want well for me, I let alarm stay on.
I want to be free.
If the let alarm... O!
Co, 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 co?
Aha.
Czekaj, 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 czyli
Aha.
Jak...
wyłączyć alarmy będziemy musieli, bo inaczej to przyjdzie? Wii U, Wii U, tak.
Uuu.
Ludzik, Wii
<laughs> Wii,
Wii U?
U, Wii U.
wii.
Wii U, Wii U!
A nie... Znaczy są dwie opcje. Albo będziemy musieli go odstraszać alarmami, albo on przyjdzie i w...
I want and
po alarm. Nie wiem,
Mhm.
it will...
skomplikowane.
Czekaj, on...
A! Wyłączcie to!
Co jest?
Y, gdzie, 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 jak, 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 jak?
Jak? Jak? Jak? Jak? Jak? Jak?
Umarłem!
Jak?
Umarłem!
Czemu dedłeś?
Eee, eee, eee,
Umarłem!
Czemu dedłeś?
eee.
Co ci się stało?
Jak wyłączyć alarm? Jak wyłączyć alarm?
Wlazłem w niego!
Jak wyłączyć alarm?
Jak w niego? W kogo? Nie ma go tu.
W to coś!
Tutaj tu, tu, tu coś jest!
W to coś!
O, co to jest?
Nie wchodź w to!
Eee.
Nie wchodź w to!
Zginąłem! Ej, nie, to się nagle pojawiło.
Yy, wydaje mi się, że nie można na niego patrzeć.
Też
Gdzie on
Ale nie
to
jest?
było go w ogóle.
dostałem.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Idę alarm
Nie ma
Skera.
wyłączyć.
go.
Gdzie on jest? Jak to wyłączyć?
Ale słaby.
No i Admiros zepsuł nam gierkę.
Jak to wyłączyć?
Chodź, biegniemy wyłączyć alarm.
Jak wyłączyć alarm?
Gdzieś musi być.
Gdzieś musi być wyłącznik na pewno.
Śrubokręt mam!
A nie było coś takiego, że na kamerze go tylko widzimy,
Ech.
Wyłącz, nie możesz?
tak jak Balloon Boya?
Nie, to nie jest to, to nie jest to, Admirosie.
Mam śrubokręt!
Na pewno? Wyglądał jak
O.
Tak, to nie było to, to nie było to.
wyłącznik. Tu będzie, tu będzie, tu będzie.
<laughs>
Szukajcie wyłącznika, szukajcie wyłącznika, szybko.
Ale najpierw, a,
Co jest? Co tu się dzieje?
Szukam.
ale najpierw, najpierw śrubokręt chyba. Aparat znalazłem! Po co mi aparat?
Mo może... <laughs> Już masz jeden.
Żeby mu zrobić zdjęcie
Może przez
Czemu tu jest?
pamiątkowe.
aparat go widać.
Czemu tu jest obrazek Chuckena? What the shit?
Co, dzięki.
Ym...
Jest obrazek Chuckena tutaj.
Autoportret.
Wyłącz się alarm. Exit widzę! Idę do exitu. Nara.
Też jestem przy exicie.
Nie gadaj.
Ale gdzie wyłączyć ten alarm zasrany?
Nara.
Ale to jest
Nie wiem.
O, jest koń.
duże.
Siema, konik.
No hej, hej. Co tam?
Elo.
Wiesz, że tu było napisane exit, ale nie widzę, żebyś
Ale to jest w ogóle duże.
Ja znalazłem śrubokręt, może to śrubokrętem trzeba gdzieś.
widział exit.
A ja też znalazłem exit.
No...
O, co to jest? Co to jest? Co to jest? Co to jest?
Kabelki, kabelki.
To nie.
Hmm.
Jak wyłączyć ten alarm?
Nie mam pojęcia.
Nie wiem.
O! Jest tu! Zabił mnie!
What the fuck?
No mówiłem, żebyś na niego nie patrzył.
A ja aparat znalazłem.
Ale to dosłownie popatrzyłem się na niego na, przez sekundę i zginąłem.
The fuck?
To musisz odwracać wzrok od niego prawdopodobnie. Komputer znalazłem.
Dawaj komputer!
Puter! Poskaczę po nim.
Dawaj kom...
Nie, nie, nie da się nic zrobić.
Dawaj! Dawaj komputer!
What the hell?
Komputer nie działa, nie wiem czemu, z niewiadomych przyczyn, ale próbuję go jakoś uruchomić? Nie, nie. Tu latarka leży.
Może...
O!
Otworzyłem.
Guys, tutaj macie dźwignię!
Em,
A może on nie chodzi po korytarzach, tylko...
Proszę bardzo!
Ej!
Dźwignie były w
nie wiem, co się stało, ale zginąłem.
Obcęgi!
pokoju, do którego... Ja rozumiem, jak to działa. Jak on się pojawia, to dostaje ktoś jumpscare i włącza się alarm,
Kabelki. Na prawej.
Cicho.
który trzeba wyłączyć.
O.
Cicho.
Max przecina kabelki, ostrożnie.
Jest.
Dobra, wyłączyłem alarm.
Jej!
Dobra.
Sto... Stoję przy alarmie, jakby co.
C M D Y.
Command Y.
C M D Y. C M... O Jezus.
To ja mam do was iść, bo wracam się.
C M D równa
O.
Szukaj, szukaj ich.
się Y.
Ja stoję przy wentylacjach.
My jesteśmy...
Confirm.
O!
Dobra, wyłączam, wyłączam, idę wyłączać.
Co?
Ym, wyłącz, wyłącz, bo...
Cześć, Max.
Spojrzałem się na niego i dostałem od razu...
Bo on, on działa tak, że jeżeli nie ma alarmu i ci się pojawi, to on włączy ci wtedy alarm,
C M D równa się Y?
Tak, tak, a za drugim razem już kaput wtedy.
nie?
Co
Tak, a za drugim
No.
mamy zrobić?
razem cię po prostu zabija.
Nie wiem. C
Input.
C M D
No y.
M D to command z angielskiego.
równa się Y. No tak.
Confirm.
Ale co, samego Y nie, nie wpisujemy?
No to może Y, poczekaj.
Nie, C M D równa się Y.
Wy tam się bawcie, ja pilnuję alarmu.
Y, nie.
A po co mi te obcęgi?
Kurde, mamy ekscytujący gameplay z, wła- z włączania dźwigni.
Yes. A ja mam ekscytujący gameplay spisywania yes w confirm.
Śrubokręt. Czekaj, to jest śrubokręt.
C M D równa się Y.
Y.
Escape. Jestem komputerowcem.
No fuck off,
No dawaj, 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 dawaj.
No.
kolego!
<laughs> Ale się zdenerwował.
No.
No. Uwaga, wpisuję. No escape. No musi to być to. Nope. Dobra, gdzie ty jesteś?
Dobra.
Ja będę wyłączał, zamienimy się.
Eee, to jest ten pokój z dźwigniami, taki...
Jest tu jakieś...
Pff, kurczę, ciężko mi...
Ze strzałką?
Strzałki do niego prowadzą.
Niedaleko.
E, Chucken, tu jestem!
A spójrz...
O! Alarm! Już wyłączam.
Dobra. Ja mam to wyłączyć, tak?
Dobra, wiesz jak wyłączać ten, jak będzie alarm, to po prostu przeciągnij wszystkie trzy dźwignie.
Wszystkie na dół. Dobra,
Tak.
To
okej.
To jest chyba...
znaczy?
Lamy?
Okay.
Aaaa!
Wy, wyłącz, wyłącz wszystkie trzy dźwignie.
Tak, tak, tak.
Ja jeszcze idę jedną rzecz sprawdzić.
Okej.
Dobra, ja tu dalej
Gdzie jest ten
That was easy.
szukam też.
komputer? W jakimś pomieszczeniu?
No w
No,
A, dobra, jest, jest,
pierwszym!
jak wyjdziesz z
No
jest, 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 jest.
tego, tego, to po...
w pierwszym pomieszczeniu jest.
Dobra, podyktuj.
C L A
C L A.
trzy razy M
My, my, my.
trzy razy Y.
Y, Y, Y. Nic. Tu jest ta kamera.
To jest nawiązanie do F NAFa.
O!
Co jest?
O, ktoś wyszedł!
What?
Ktoś wyszedł!
Wyszedłem!
Gdzie ty byłeś?
Gdzie by... Gdzie?
Nie wiem, gdzieś krążyłem byle gdzie.
No widzisz? Mieliśmy
Wow,
Zupełnie.
otwartą bramę cały
okej, dobra, mamy,
Tak!
czas.
mamy to.
Oj, oj, oj.
Tylko trzeba było...
Jakieś wyjście znalazłem, strzałki mnie prowadziły.
Trzeba było, trzeba było ją znaleźć.
Ho, ho.
Strzałki prowadziły?
Ale jaja.
What?
O, patrzcie!
O, co to jest?
No, ale, ale mało było tych strzałek.
Co jest? O, co to
Co
Wow!
było?
to jest?
Ej!
Co?
O!
Co jest grane?
A, <laughs>
Co jest
Jak?
goni!
grane?
O!
Jak mamy się
Czemu ja
Co?
bronić?
wypadam z tego?
Dziury! Łatajcie dziury w łódce! Łatajcie
Gdzie?
O, faktycznie.
dziury!
Gdzie?
Cieknie! Cieknie nam woda!
Gdzie? Gdzie?
Dziury wszędzie
Po, pojawia się,
Gdzie?
są!
pojawia się.
Ja nie widzę ich!
Ja widzę.
Dziury!
Ja nie
Ja
Ale one się będą
Załatałem.
widzę dziur.
pojawiały.
O, dziura, dziura, dziura,
Ja ich... O teraz, teraz, dobra, dobra,
Pojawiają się!
łatam, łatam, łatam,
Pojawiają
jest, jest,
łatam.
się! <laughs> Musimy
jest, widzę!
Dobra.
Ja, jakie głupie, jakie
łatać!
Dobra.
głupie!
Podzielmy się, podzielmy
Ja,
Co jest
się.
Ja chciałem
grane?
jakie głupie!
coś podnieść, patrzę, dziura!
O, o,
Łatam, łatam.
Ty, goni nas wielki, przerośnięty.
o, o.
Nie, silnik zepsuty!
Silnik! Admiros,
Gaszę, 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 spokojnie, gaszę!
Naprawiaj silnik!
O,
Dobrze.
Naprawiłem,
nie wypadnijcie, nie
A,
naprawiłem!
Dziury!
spadłem.
wypadnijcie.
Dziury!
Dziury, dziury.
<laughs> Ci są ale
<laughs>
Jakie
panika.
Łódka nam tonie!
głupie! Jakie
Ej, dobra,
To dalej
głupie!
podzielmy się.
Dobra, Admirosie, stój,
Dwie osoby po lewej,
backroomsy są?
stój,
dwie po prawej.
Ja jestem, ja jestem z przodu, ja jestem, ja jestem z przodu, ja jestem z przodu tutaj.
stój przy silniku, ja stoję tu.
Oh my god.
Jakie to durne!
O!
I co, i do lądu tam pewnie, ta.
O! Ta,
No, no,
Tak, tak, tak.
musimy dojechać na wyspę.
no, no.
Dziura!
To dalej są backroomsy, czy już nie?
Dobra, łataj dziurę.
Bo ja już się pogubiłem.
Chyba, da, to chyba dalej są jakieś backroomsy.
To są Ocean Roomsy.
Ocean Roomsy.
Ocean Room!
Ocean Rooms.
Co to w ogóle za postać jest tutaj?
Ale oddala się, chłop nie może nas...
What?
To jest jak...
Dziura!
Ej!
Rocky!
To jest Attack on Titan!
Może być?
To wygląda, on wygląda, nie że coś, on trochę wygląda jak Cthulhu.
Ta ra ra ta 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 ra ra ta.
Nie wiem. O, silnik zepsuty. A może nie
Eee, dawaj.
<laughs>
naprawiać go, chłopaki?
Uuu, naprawiaj!
Eee, a może jednak tak?
Naprawiaj, naprawiaj, naprawiaj,
Nie, rozmyśliłem się, nie
A może jednak
naprawiaj. No
naprawię go.
tak?
Admiros!
Napraw go!
<laughs>
<laughs> Dziura!
Gdzie my skręcamy?
Emocje!
Jak Admiros?
Nie spadaj.
No, wyrzuciło mnie!
Aaaa!
Wiedziałem!
Nie! Płyń, płyń, płyń!
Nie, wracaj się!
Chłopaki, zepsujcie silnik, błagam! Poczekajcie za mną!
Ja wiem, że w Poolroomsach nie potrafiłeś
A!
Płyń,
pływać.
On jest blisko!
płyń! Dasz radę, płyń!
Jak on wygląda?
Jak zepsuje się wam łódka, to poczekajcie!
Poczekamy, poczekamy, ja specjalnie
Nie!
O nie!
Nie!
poczekam.
O nie, już widzę
Nie!
Płyń, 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 płyń!
ciemność. Widzę ciemność,
Chyba zaraz dopł-
Płyń!
koniec, koniec,
dopłyniemy.
Płyń!
koniec!
Dasz rady! Dasz
Zginę,
Admiros!
rady!
tonę, tonę, tonę,
Płyń!
Nie!
tonę.
Płyń!
Eee!
Nie! Admiros
Nie ma
Naprawiaj!
zginął.
mnie!
Silnik, silnik!
Naprawiaj silnik!
A może nie?
Nie ma mnie! You are dead, you are dead.
O nie.
A może nie?
No szybko!
Chucken!
You cannot respawn unless everyone is dead.
No!
Co?
Co?
Nie mogę się zrespawnić.
Dobra.
E, przed nami chyba wodospad.
On jest, on jest bardzo daleko, więc na spokojnie mogę naprawić silnik.
Jest!
O, chyba dotarliście.
Padnie?
Jest!
Ale to był trudny level, ja pierdzielę!
O, ja pier... Ale Admiros
Najtrudniejszy.
Na ślinę ła-
wypadł!
No
łatałem.
Nie!
bywa, no. Ale to mnie po prostu fizyka Robloxa ściągnęła do wody.
Ja.
A żyjesz teraz?
Co to jest?
Żyje!
Siema, ożyłem.
Wrócił! Siema, co tam? Gdzie my jesteśmy w
Co to jest?
Co jest?
ogóle?
Ej, ale jakieś ostatnie backroomsy jakieś.
Backroomsy! Wróciliśmy.
Jakieś atramentowe.
Co jest grane?
Atrament roomsy.
Ehm, to są backroomsy levele jeszcze, które nie zostały skończone. Tak przynajmniej to wygląda.
Dobra, ale...
Eee, chyba tędy trzeba iść. Panowie, tu, tu, tu.
Zapomniane backroomsy.
O!
Jest, jest. Madroomsy.
O.
Backroomsy z piekła rodem.
<laughs>
Mudroomsy.
<laughs>
No.
Może za światłem, może za światłem. Ej, chłopaki.
Powiem tak.
Forgotten backroom.
Właśnie?
Mam dziwne przeczucie, że tutaj będzie coś nas goniło, wiecie? Takie dziwne
Howler.
Mm.
przeczucie.
Na sto procent Howler.
Co?
Jeszcze ni...
Co, coś tam jest! Coś spotkałem!
Mówiłem?
No i co?
Oho.
Trzeba...
A te strzałki mylące.
Strzałka.
Za światłem trzeba iść, chłopaki.
Ja, ja ten
Idziemy.
Ej.
zszedłem z tego. Z
Chyba,
Ej, to są
tego...
okej.
<laughs> Bendy in the backrooms.
Tak, ej!
Bendy in the Backrooms.
<laughs> To jest tyle
Czekaj, nie, to jest,
No
tuszu.
to jest Bendy, Bendy and the Ink Machine
escape.
Biegnę.
Backrooms Edition.
<laughs> Siema.
Jest! O, hi.
O, hej.
Cześć.
Szybko, szybko, szybko.
Nie podoba mi się to miejsce.
No.
Zbyt tutaj
Oj, mi też.
Ja, ja się z
mrocznie.
Yy.
panowie rozdzieliłem.
O! O!
Co?
Co?
To na ścianie!
To maźnięcie.
Co na ścianie?
Maźnięcie takie rozmazane, jakby ktoś na bas grał.
<laughs> Maźnięcie rozmazane.
Panowie, ja wyszedłem, ja wyszedłem z atramentu.
Y, y,
Tak?
No my też już wychodziliśmy i z powrotem jesteśmy.
y, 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 y,
O dobra, jestem z powrotem i wychodzę
To jesteśmy w takim
O!
znowu.
y.
półatramencie.
Strzałka mówi tu.
Ale coś mi się wydaje, że strzałki to są mylące.
I tu.
Oj tak.
Ja coś panowie, panowie, coś
This way! Jest znak zapytania, tak!
Ale znak
znalazłem, coś znalazłem.
O.
zapytania!
Coś znalazłem.
Hmm.
Co znalazłeś?
Co znalazłeś?
Drabinę.
Dawaj, wchodź!
Wchodź.
Wchodź.
Ale nie ma, nie ma, nie ma wyjścia. Co to jest?
E.
O. Ja mi się śmieje, jakby Chucken wygrał już Backroomsa, my tak sobie chodzimy i koniec.
Strzałka. Ej, za światłem
A trzeba się roz...
No, coś się świeci.
jest przejście.
Trzeba się rozdzielić, trzeba się rozdzielić, nie
Tak.
Ja się...
ma innej opcji.
No to jest najlepszy pomysł.
Ja nie chcę się rozdzielać, ale już chyba się rozdzieliłem.
Trzeba, trzeba, trzeba. Co to jest? O, o, o,
Siema.
Dobra, kamera mi gówno
Siema, siema.
Tu.
daje, ale to jest
o,
Akurat tak wyszło, że idziemy.
ciemno.
oh my fu- ja tu
Czy ja idę dalej?
Co?
nic nie widzę!
Trochę idziesz dalej.
Co jest?
A jak patrzę na ciebie, to widzę lepiej, że idę.
Utknąłem!
What the fuck?
Utknąłem! Why?
Co jest gra? Nic tu nie widać.
A tu się, coś tu się świeci.
Też...
Nie wiem, nie wiem.
Utkłem!
Utkłeś?
Utkłem!
Max utknął, my zgubiliśmy się w czarnej mazi.
<laughs> Tak dosłownie, nic tu
Fajnie.
Utkłem!
więcej nie ma.
Utkłem! Co jest? O, dobra, wyszedłem, wyszedłem,
Dobra, widzę czarną maź
A tu?
wyszedłem, wyszedłem.
Aha, wróciliśmy się.
znowu i więcej światła.
Wydaje mi się, że gdzieś jest wyjście, tylko jest ukryte dobrze.
Ja.
Ta, dlatego najlepszym pomysłem jest rozdzielenie się.
Tak, no dokładnie.
No.
O?
Co to jest?
O!
This way pytajnik?
Tak,
A to
Ty, o, jesteś tam,
byliśmy tam.
widzieliśmy.
jesteś tam, gdzie my, jesteś tam, gdzie my, no.
To jest fake way, pytajnik.
Ej, ja nic nie widzę.
Tak, chyba tak.
Jestem w takim atramencie, że nic nie widzę.
Um, trafiłem w nowe
Też byłem i utknąłem w nim.
A taki, przy takich filarach całych, nie?
miejsce, wiecie, chłopaki? O.
Nie, nie potrafię nic powiedzieć.
Um, strzałka.
Nie potrafisz nic powiedzieć. Okej.
No nie potrafię nic powiedzieć, bo widzę tylko odbłysk.
Nie, nie potrafisz nic powiedzieć, okej.
No tak.
Byliście w takim miejscu, gdzie były przewalone takie jakby ściany?
No to... Właśnie tak, byliśmy, byliśmy.
A, okej.
Aha.
Jakieś czarne filary widzę?
Rocky, skoro nie potrafisz nic powiedzieć, to powinieneś powiedzieć.
Nie wiem. A byliście w pokoju z krzesłem?
Nie. Ja nie, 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 nie.
Nie.
A ja jestem w pokoju z krzesłem.
To szukaj tam, może coś znajdziesz.
Co to jest?
O co chodzi? Ej, dźwięku nie ma.
Co to są za...
Czuję się niepokojąco.
Jest dźwięk, ale jest bardzo cicho.
A.
Te backroomsy są niepokojące.
<laughs> No kurde.
Tytuł odcinka Chuckena.
<laughs> A ja.
Recytujemy.
<laughs>
<laughs>
No escape.
Jedno wielkie coś.
Wow.
O, jest drabina. Ale nie ma przejścia.
Hmm.
Idę za strzałką.
O, byłem koło... Mam went!
No to dawaj, właź.
Masz węd?
Mam went!
Właź.
Właś.
Jestem przy Pitfalls, panowie!
What?
Przy tych dziurach całych.
No to właź. Właź, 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 właź.
To już jest koniec pewnie.
Strzałkę znalazłem? Dawaj, właź.
Powolutku, powolutku przechodzę.
Dawaj, dawaj.
A.
Chłopco węd znalazł, lol.
No chłopy, panowie, kuźwa, jestem protagonistą tych
Gdzieś ty tu...
O!
backroomsów, nie?
Krzesło znalazłem! Fotel!
To też tam byłem przy krześle.
Czerwone, czerwone to idź, jeżeli przejdziesz ten koło tego krzesła, to będzie taka wąska ściana czarna. Jeżeli koło niej przejdziesz, to będzie went.
Aha.
Ach, przeszedłem chyba przez...
Jestem przy drabince, to blisko?
Daleko.
Ja byłem przy drabince niedawno, ale nic tu nie mogę znaleźć.
Fuck!
Może Rocky da radę tam dojść, gdzie ja dotarłem.
No, a...
O, jest węd.
Jest, wejdź do tego wentu.
Ale idź, idźcie, idź, idźcie dalej po prostu.
Dobra.
Ale tu już jest chyba koniec, bo to się świeci na biało.
Uuu.
No to, to wchodź, no to
To
Ale to są te
skoczymy.
wchodź.
dziurska.
Chyba że poczekacie za kolegami.
Tak. Idziemy, Rocky.
Idziemy, no, panie
Let's go, let's go, let's go.
Nie poczekali.
ekspercie.
<laughs> Żadni.
I co?
<laughs>
To be continued!
Zostawiliście nas w backroomsach.
<laughs>
Złodzieje. To be continued.
Wow.
Wow, ładnie.
Wow, wow. Przeszliśmy, kuźwa, wszystkie levele.
Żadnej cutscenki,
Wszystkie.
Nic, nic.
nic!
Eee,
Wow!
Całe backroomsy zrobione.
trochę się zawiodłem.